Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Robert Lewandowski wypuszcza własną serię kaw. Xavi potwierdza zainteresowanie ze strony FC Barcelony. Maurizio Sarri chce pomóc Cristiano Ronaldo w zdobyciu Złotej Piłki. Piszczek chce przedłużyć umowę z Borussią Dortmund. Co dalej z Bartoszem Kapustką? Ronaldinho wskazał najlepszego trenera, z jakim pracował. Z góry chciałbym przeprosić, jeżeli usłyszycie jakieś echo, bo prawdopodobnie takie będzie, ale po prostu jeszcze nie mam praktycznie w tym pokoju nic, jest pustka. Na dniach będę starał się wszystko zrobić, żeby po prostu to echo zniknęło. Dlatego musicie mi wybaczyć, byłbym bardzo wdzięczny. Jak sami widzicie, mamy cegiełki z tyłu, ale to nie znaczy, że plakatów wcale nie będzie, bo plakaty będą, tylko po prostu będzie ich mniej, prawdopodobnie jeden z tej strony, może drugi z tej, tylko takie ładniejsze, nie jakieś takie z gazety, tylko po prostu coś fajniejszego wybierzemy i nakleimy. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Oczywiście Wy będziecie mogli wybrać te plakaty, ale to jeszcze dam Wam znać na dniach. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, a interesujesz się piłką nożną, subskrybuj kanał na dole, czerwony przycisk. Zapraszam także do darmowej, przeglądarkowej gry w trybie menedżera piłkarskiego footballteam.pl. Jeżeli grasz i masz plus 120 overall, dołączaj do naszego klubu. Jeżeli nie grasz, link do gry w opisie, z mojego linku 200 punktów energii na start. No i życzę miłego oglądania. Przyznać się, kto z Was lubi sobie potypować wyniki meczów? Tak się składa, że ekipa Obstawiamy prowadzi kanał bukmacherski, na którym znajdziecie mnóstwo typów i konkursów. Wbijajcie na ich najnowszy film, link w opisie. W dzisiejszym odcinku wspomniana zostanie nowa marka produktów wypuszczona przez Roberta Lewandowskiego. W związku z tym mam do Was pytanie. Czy chętnie kupujesz produkty reklamowane przez piłkarzy? Czekam na Wasze opinie w sekcji komentarzy. Robert Lewandowski od jakiegoś czasu bardzo mocno pracuje na swoją markę i swój wizerunek. Polak zdaje sobie sprawę, że po zakończeniu kariery sportowej będzie musiał sobie jakoś poradzić finansowo. Dlatego obecny napastnik Bayernu Monachium mocno inwestuje w trwające i w nowe biznesy. Obecnie Lewandowski bierze udział w powstawaniu restauracji. Jest właścicielem apartamentowców w Warszawie czy Świnoujściu. Ponadto ma własną agencję marketingową oraz wspiera startupy. Na rynku spożywczym jest twarzą znanej marki Oshee. Jednak to nie koniec marketingowej ekspansji piłkarza. Polak wypuścił własną markę kaw, które sygnowane są marką RL9. Kawa jest dostępna w jednej z polskich sieci handlowych. Dostępne są wersje espresso, crema oraz gold. Jest też możliwość nabycia kawy w ziarnach. Nie jest powiedziane, że na kawie Lewandowski poprzestanie. Robert zachowuje się jak rasowy biznesmen, który cały czas inwestuje. Jeżeli ktoś już pił kawę RL9, niech da znać w sekcji komentarzy, czy warto przejść się po nią do sklepu. Kartka z kalendarza. 17 stycznia 1983 roku urodził się Alvaro Arbeloa. Były piłkarz m.in. Liverpoolu i Realu Madryt, mistrz świata oraz dwukrotny mistrz Europy z reprezentacją Hiszpanii. Ostatni gwizdek solenizantowi życzy wszystkiego najlepszego w dniu jego święta.
Kilka dni temu w mediach spekulowano na temat nowego szkoleniowca FC Barcelony. Bardzo dużo mówiło się o byłym piłkarzu Dumy Katalonii Xavim Hernandezie. Ostatecznie jednak zatrudniony został Quique Setien. Jak się teraz okazuje, medialne plotki okazały się prawdziwe. Priorytetem klubu z Camp Nou był obecny szkoleniowiec Al-Sadd. Powiedział o tym sam Xavi na łamach Mundo Deportivo. Tak, otrzymałem ofertę z Barcelony na spotkaniu z Erikiem Abidalem i Oscarem Grau, ale nie zaakceptowałem jej przede wszystkim dlatego, że jest na to za wcześnie. To jednak pozostaje moim marzeniem w przyszłości. W związku z tym prawdziwe są plotki o tym, że Xavi miałby przyjąć Dumę Katalonii latem 2020 lub 2021 roku. W chwili obecnej wszystko zależy od Quique Setiena. Jeżeli wyniki uzyskiwane przez niego nie będą zadowalające, działacze Barsy znowu złożą propozycję Xaviemu, który o nowym trenerze Blaugrany wypowiada się pozytywnie. Kocham nowego trenera Barcelony. Kocham sposób, w jaki pracuje i mam nadzieję, że odniesie sukces z zespołem. Obserwatorzy są zgodni. Na papierze Setien i jego filozofia pasują do FC Barcelony. A jak to sprawdzi się w praktyce? O tym będziemy mogli się przekonać już w najbliższą niedzielę, kiedy to na Camp Nou Duma Katalonii podejmie drużynę Granady. Miniony 2019 rok nie był najlepszy w wykonaniu Cristiano Ronaldo. Największą porażką Portugalczyka jest z pewnością brak zwycięstwa w plebiscycie Złotej Piłki. Plebiscycie, który po raz szósty wygrał Lionel Messi, tym samym stając się najbardziej utytułowanym piłkarzem. Tuż za jego plecami jest właśnie Ronaldo, który na swoim koncie ma 5 złotych piłek. Jeżeli piłkarz Juventusu chce przynajmniej wyrównać osiągnięcie Argentyńczyka, musi się spieszyć. W lutym tego roku skończy 35 lat. Z wiekiem nie będzie coraz lepszy i coraz wydajniejszy. Można powiedzieć, że to ostatni dzwonek w karierze Portugalczyka. Na łamach portalu Goal.com Maurizio Sarri zadeklarował, że zrobi wszystko, co w jego mocy, aby Cristiano Ronaldo sięgnął jeszcze po szóstą złotą piłkę. Chciałbym pomóc Cristiano Ronaldo w zdobyciu szóstej złotej piłki. Naprawdę denerwujący jest fakt, że ktoś wygrał więcej razy niż on. Myślę o nim, sądzę, że mu pomogę. To jest mój cel i cel całego zespołu. To mu się należy. Takie wypowiedzi pokazują, że relacje na linii Sarri-Ronaldo uległy poprawie. Jeszcze niedawno włoskie media spekulowały o odejściu Portugalczyka właśnie przez negatywne relacje ze szkoleniowcem Juventusu. Jednak jak się okazuje, o konflikcie czy niejasnościach nie ma żadnej mowy. Forma Cristiano również rośnie. W ostatnich 6 spotkaniach Serie A zdobył 8 bramek. Jak tak dalej pójdzie, Portugalczyk faktycznie pod koniec tego roku będzie się liczył wśród faworytów do zwycięstwa w plebiscycie Złotej Piłki. Pod koniec 2019 roku Łukasz Piszczek rozegrał ostatni pożegnalny mecz w reprezentacji Polski. Obecnie trwający sezon miał być ostatnim w profesjonalnej karierze. W czerwcu tego roku kończy mu się umowa z Borussią. W rozmowie z portalem Schwarzgelb.de przyznał, że właśnie w Dortmundzie chciałby rozegrać ostatni profesjonalny mecz. 10 lat to prawie 1/3 mojego życia. Czuję się tutaj dobrze. Zauważyłem to już po 3 latach spędzonych w Borussii.
Dlatego już wcześniej mówiłem, że chciałbym w tym klubie zakończyć karierę i mam nadzieję, że tak się stanie. Jednak jak się okazuje, Polak chce przedłużyć wygasającą w czerwcu umowę. Co na to sam klub? Tego jeszcze nie wiadomo. Aktualnie ciężko powiedzieć, co będzie dalej. Prowadzimy rozmowy. Myślę, że pod koniec stycznia albo na początku lutego będę wiedział więcej. Chciałbym zostać jeszcze na rok, ale jeśli klub będzie to widział inaczej, to będę musiał to zaakceptować. W obecnym sezonie Polak zagrał w 20 spotkaniach, zaliczając 4 asysty. Pomimo już dość zaawansowanego wieku, Piszczek jest ważnym elementem Borussii. Jeżeli niemiecki klub nie będzie chciał kontynuować współpracy z Polakiem, ten mocniej zaangażuje się w działalność na rzecz klubu z rodzinnych Goczałkowic-Zdroju. Czas pokaże, co przyniesie przyszłość. Bartosz Kapustka wraca do świata żywych. Całkiem niedawno na naszym kanale pojawiła się powtórka z jego pięknej asysty w meczu drużyn do lat 23. Pada coraz więcej pytań co do przyszłości Polaka. Nasiliły się one po jednej z wypowiedzi menedżera Leicester City, Brendana Rodgersa, który Kapustką jest zachwycony. Bardzo dobrze wygląda na treningach. Uczciwie mówiąc, wygląda wspaniale. To młody piłkarz, który błysnął w czasie Euro 2016. Był wtedy naprawdę dobry. Nikt nie wiedział o nim wiele. Przyszedł do Leicester City, potem poszedł na wypożyczenia i nie miał szczęścia przez urazy. Ale to, co zobaczyłem na treningach, robi wrażenie. Ciężko pracował, żeby wrócić. Jest dobrze wyszkolony technicznie, bystry, chce strzelać gole. Dobrze spisał się w meczu rezerw. Czas pokaże, czy ma przyszłość w Leicester City, czy nie, ale to duży talent. Co do tego nie ma wątpliwości. Z jednej strony ciśnie się na usta pytanie, skoro Kapustka jest taki dobry, to dlaczego nie gra w pierwszej drużynie Lisów? Z drugiej jednak częste urazy nie pozwalały przygotować się Polakowi na 100% do występu w Premier League. Niestety bardzo dużo na to wskazuje, że Brendan Rodgers taką wypowiedzią chce zachęcić zainteresowane kluby do kupienia bądź wypożyczenia pomocnika. Szans na Euro 2020 Kapustka już raczej nie ma, dlatego powinien się skupić na treningach i powalczyć o miejsce w składzie Leicester w tym lub w następnym sezonie, lub ewentualnie poszukać wypożyczenia do klubu, w którym będzie regularnie grał. Ronaldinho uchodzi za jednego z największych piłkarskich wirtuozów XXI wieku. Jego dryblingi i niesamowite bramki pamięta i zna cały futbolowy świat. Najlepiej pamiętamy Brazylijczyka za czasów jego występów w FC Barcelonie. To wtedy czarował świat najbardziej. Wtedy też pracował ze szkoleniowcem, którego ceni najbardziej ze wszystkich. Chodzi o Franka Rijkaarda, z którym Ronaldinho sięgnął m.in. po Champions League. To najlepszy trener, z jakim kiedykolwiek pracowałem. Świetny i bardzo cichy facet. Miał olbrzymią wiedzę, ponieważ sam grał na najwyższym poziomie. To było duże ułatwienie. Tłumaczył nam wszystko w bardzo prosty i bezpośredni sposób. Dał mi dużo swobody na boisku. Gdy nie mieliśmy piłki, każdy miał zadanie do wykonania, ale z piłką przy nodze miałem nieograniczoną wolność. Ronaldinho w wywiadzie wspomina również początki jego współpracy z Lionelem Messim. Uczyliśmy się nawzajem różnych rzeczy, on mnie hiszpańskiego, a ja jego portugalskiego.
Jednak to dzięki piłce rozumieliśmy się najlepiej. Kiedy przybyłem do Barcelony, mówiono już o wyróżniającym się dzieciaku. Potem zostaliśmy przyjaciółmi, zaczęliśmy grać razem i bardzo dobrze nam to wychodziło. Jestem szczęściarzem, że mogłem asystować przy jego pierwszym golu. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się Wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!